Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was niespodziankę. A tą niespodzianką jest konkurs. Tak, organizuję konkurs. Może najpierw zacznijmy, co musicie zrobić. Zostawić łapeczkę w górę, subika, zrobić mi outro i intro. Do wygrania będzie za pierwsze miejsce promo i subik, za drugie miejsce subik, a za trzecie promo. Także mam nadzieję, że ktoś się zgłosi. Jak będzie więcej niż 3 osoby, no to będzie organizowany ten konkurs. Jak mniej, no to niestety nie. No zobaczymy. No i konkurs trwa do 1 maja. Także macie czas. Jeżeli ktoś chce wziąć udział, niech napisze w komentarzu zapis. No i ja już będę wiedziała. I jak już będzie praca na waszym kanale, czyli outro, intro, subik u mnie i łapeczka w górę, no to ja zobaczę. No tak. Także to by było na tyle w tym odcineczku. Bye!